Wyobraź sobie, że klęczysz na zimnych kamiennych płytach kaplicy. Twoje kolana pulsują bólem, a w nozdrza uderza zapach wosku i spalonego kadzidła. Płomienie świec drżą, rzucając długie cienie na wilgotne mury. Wokół panuje cisza, lecz twoje serce bije tak głośno, że zdaje się zagłuszać wszystko. Za chwilę zostaniesz wezwany do rytuału, który ma uczynić cię rycerzem. Ale to, co cię czeka, nie ma nic wspólnego z honorem i modlitwą, o jakich opowiadały legendy. Twoje dłonie drżą, gdy bracia w kapturach prowadzą cię ku ołtarzowi. Patrzysz na ich twarze, ale nie dostrzegasz w nich współczucia, tylko chłodną obojętność. W powietrzu unosi się stęchły zapach wilgoci i żelaza, jakby kaplica była jednocześnie świątynią i więzieniem. Wiesz, że każdy, kto wszedł tu przed tobą, musiał przejść przez próbę, o której nie mówi się otwarcie. Twoja skóra cierpnie na myśl, że to, co dla ciebie będzie koszmarem, oni nazwą inicjacją. Prawdopodobnie wyobrażałeś sobie ten dzień inaczej. Uroczysta msza, modlitwy o męstwo, przysięga składana w blasku światła. Tymczasem zamiast chwały czeka cię coś, co złamie twoją dumę i zmusi cię do rzeczy, o których nigdy nie chciałbyś pamiętać. W średniowieczu bowiem droga do rycerskiego pasa prowadziła nie tylko przez pole bitwy, lecz także przez lochy, mroczne rytuały i upokorzenia, które miały rzekomo hartować ducha. Wierzysz jeszcze, że zostaniesz rycerzem wzoru cnót, obrońcą wdów, dzieci i kościoła. Ale już pierwsze chwile inicjacji odbierają ci te złudzenia. Bracia zakonni szepczą modlitwy, lecz ich słowa mieszają się z gestami, które nie mają w sobie nic świętego. To dziwna mieszanina sacrum i profanum, w której religijny symbol zostaje zbrukany aktem wymuszonego posłuszeństwa. Myślisz, że średniowieczni rycerze byli strażnikami moralności, surowymi obrońcami czystości i wiary? Rzeczywistość jest o wiele mroczniejsza. Inicjacja, której za chwilę doświadczysz, uczyni z ciebie członka bractwa nie przez modlitwę ani miecz, lecz przez upokorzenie ciała. To, co dla współczesnych brzmiałoby jak bluźnierstwo, wtedy było codziennością skrywaną za murami zakonów i zamków. Historyczne źródła ujawniają, że od XI do XV wieku w zakonach rycerskich, templariuszach, joannitach, a nawet w świeckich bractwach istniały tajemne próby. Opisy zeznań z procesów templariuszy w roku 1307 pokazują, że młodzi adepci musieli całować starszych braci w miejsca hańbiące, jako dowód posłuszeństwa i wyrzeczenia się pychy. Oficjalnie była to próba lojalności wobec wspólnoty, lecz w praktyce oznaczała naruszenie godności.
Aby zrozumieć, dlaczego takie praktyki w ogóle istniały, trzeba pamiętać o kontekście epoki. Europa żyła w cieniu Kościoła, a każda forma życia wspólnotowego była przesycona religijnymi symbolami. Próby rycerskie miały więc łączyć ciało i duszę w jednym doświadczeniu. Złamanie ciała miało oznaczać podporządkowanie się duchowi. Ale te same rytuały stały się furtką do nadużyć, które przerażały nawet współczesnych kronikarzy. Twoje ciało drży coraz mocniej. Wiesz, że zaraz padnie twoje imię i będziesz musiał wstać, podejść i wykonać to, co ci każą. Widzisz, jak starszy rycerz trzyma w dłoni księgę reguł, lecz jego oczy błyszczą czymś, co nie ma nic wspólnego z pobożnością. W tej chwili dociera do ciebie prawda. To nie modlitwa ani miecz, lecz poniżenie otworzy ci drogę do rycerskiego pasa. I właśnie w tej chwili zaczynasz rozumieć, że rycerski honor, o którym śpiewają trubadurzy, wcale nie rodził się na polu bitwy. On zaczynał się tutaj, w zimnej kaplicy, w akcie, który złamie twoją wolę. Ale to dopiero początek, bo prawdziwy horror rytuałów rycerskich dopiero się odsłania. Czuwasz całą noc, nie mogąc zasnąć. Zimny kamień pod twoim ciałem odbiera ci czucie, a wargi masz spierzchnięte od suchości. Starsi bracia kazali ci spędzić godziny w milczeniu, nagiemu przed ołtarzem, abyś oczyścił się z doczesności. Na twojej skórze czuć lodowate powietrze kaplicy, a każdy oddech przypomina, że nie masz nic, ani odzienia, ani godności, ani prawa do buntu. To dopiero pierwszy krok, który ma sprawdzić twoją pokorę. Wyobraź sobie, że po takiej nocy prowadzą cię na dziedziniec. Stoisz boso na wilgotnej ziemi, a inni kandydaci drżą obok ciebie. Starszy rycerz czyta regułę. Masz wyrzec się własnej woli, wygody, a nawet wstydu. W oczach towarzyszy widzisz tę samą mieszaninę strachu i wstydu. Czujesz, że wasze ciała nie należą już do was, lecz do wspólnoty. To nie symbol, to realne upokorzenie, które ma scementować waszą uległość. Na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że to zwyczajne religijne czuwanie. Ale prawda jest o wiele bardziej złowroga. W niektórych zakonach kandydaci musieli modlić się nadzy, dotykając zimnego żelaza miecza i równocześnie składając przyrzeczenie czystości. Ten paradoks, nagość i czystość w jednym, miał złamać naturalne poczucie prywatności. Już wtedy uczyłeś się, że twoje ciało nie należy do ciebie. Kronikarz Guillaume de Nangis pisał w XIV wieku, że adept staje przed braćmi nagi, by jasno dowieść, iż nie ma nic, co mogłoby ukryć grzech. Brzmiało to jak duchowa próba, ale w praktyce oznaczało wystawienie młodych chłopców na spojrzenia starszych mężczyzn.
To nie była metafora, lecz realny fizyczny akt, którego skutki pozostawały w pamięci na zawsze. Ale to jeszcze nie koniec, bo gdy noc czuwania dobiegała końca, następował drugi etap: publiczne pytania i wyśmiewanie. Starsi rycerze wystawiali kandydatów na próby, każąc im odpowiadać na pytania o cnotę, wiarę i pokusę. Pomyłka, zawahanie czy nawet czerwień na twarzy były dowodem, że trzeba cię hartować dalej. Wstyd stawał się narzędziem władzy, a upokorzenie pierwszą lekcją posłuszeństwa. Możesz sobie pomyśleć, że to już wystarczająco okrutne, ale to dopiero początek. Próba nagości i milczenia była najłagodniejszą formą inicjacji. Prawdziwe sekrety kryły się w dalszych rytuałach, tych, o których kronikarze wspominali tylko szeptem. To tam duchowe oczyszczenie zamieniało się w testy, które w niczym nie przypominały modlitwy. Bo zaraz, gdy noc minęła i pierwsze światło dnia padło na kamienne mury, zaczynał się etap, którego nie zapisano w oficjalnych statutach. Tam, gdzie kończyła się reguła, zaczynała się przemoc ubrana w religijny symbol. I właśnie to miało uczynić z ciebie nie człowieka wolnego, lecz brata, którego posłuszeństwo buduje się na wstydzie i złamaniu ciała. A teraz wyobraź sobie, że stoisz w tym miejscu. Naga skóra drży od chłodu, a przed tobą otwierają się drzwi do jeszcze mroczniejszej próby. To, co dotąd wydawało się tylko fizycznym cierpieniem, zaraz stanie się testem lojalności, który przekroczy wszelkie granice wstydu. Wyobraź sobie, że zostajesz wezwany przed oblicze starszego brata zakonu. Jego twarz tonie w cieniu kaptura, a jego głos, zimny i stanowczy, brzmi jak wyrok. Teraz dowiedziesz swej lojalności. Podchodzisz drżący, podczas gdy pozostali rycerze ustawiają się w kręgu. Wszyscy patrzą na ciebie, a ty wiesz, że najmniejszy sprzeciw oznacza odrzucenie, a może i coś gorszego. To właśnie w tym momencie kończy się pozorna duchowa próba, a zaczyna coś, co nie ma nic wspólnego z Bogiem ani wiarą. Każą ci uklęknąć i złożyć znak posłuszeństwa w formie, która natychmiast budzi w tobie wstręt. Musisz pocałować swojego mistrza nie tylko w usta, lecz także w miejsca, które w średniowiecznym języku nazywano haniebnymi. Tak wyglądał rytuał, o którym rzadko pisano otwarcie, lecz którego ślady przetrwały w zeznaniach templariuszy z roku 1307. Podczas procesu w Paryżu świadkowie mówili, że nowicjusze musieli całować brata w dolne części ciała jako znak wyrzeczenia się pychy. To miało być dowodem, że nie istnieje już w nich żadna duma ani wstyd, tylko absolutne oddanie. Ale w praktyce było to narzędzie, które łamało młodych mężczyzn, czyniąc z nich posłusznych sług zakonnej wspólnoty. Twoje dłonie ślizgają się od potu, serce bije jak oszalałe.
Każdy ruch w tej ciszy staje się głośny jak dzwon. Wiesz, że wszyscy patrzą na ciebie, czekając, aż wykonasz gest, który na zawsze pozostawi ślad w twojej pamięci. Masz poczucie, że oto odbiera się ci nie tylko godność, lecz także część twojej duszy. Ale to jeszcze nie koniec, bo gdy tylko kończysz poniżający akt, starsi rycerze uśmiechają się pod nosem. Dla nich to codzienność, rytuał tak oczywisty, że nie widzą w nim bluźnierstwa. A to oznacza, że ten system przetrwał nie dlatego, że nikt nie dostrzegał jego okrucieństwa, lecz dlatego, że został wpisany w strukturę władzy. Pomyśl o tym. Inicjacja, która miała łączyć młodego adepta z Bogiem, zamieniała się w publiczne upokorzenie, z którego nikt nie mógł się wycofać. I właśnie na tym polegała jej siła. Raz złamany stawałeś się częścią wspólnoty, która trzymała cię w szachu przez całe życie. Ale tu pojawia się najważniejsza prawda. Te praktyki nie były przypadkowymi wybrykami. Proces templariuszy ujawnia, że były systemowe, wielokrotnie powtarzane, spisywane w aktach przesłuchań. Wspólnota rycerska używała wstydu jak broni, a intymne upokorzenie stawało się gwarancją milczenia. I to właśnie teraz, gdy dostrzegasz ten mroczny mechanizm, czujesz, że historia średniowiecza nigdy nie była opowieścią o samym honorze. To była historia o kontroli, w której twoje ciało stawało się polem bitwy, zanim jeszcze podniosłeś miecz. Teraz, kiedy dotarłeś do tego momentu, zaczynasz rozumieć, że najstraszniejsze sekrety rycerskich bractw wciąż leżą ukryte w mrokach kronik. A jeśli chcesz odkrywać je dalej, jeśli chcesz naprawdę zobaczyć, jak głęboko sięgały te zakazane praktyki, musisz podążyć tą ścieżką aż do końca, bo dopiero wtedy poznasz pełną prawdę, której średniowiecze nigdy nie chciało ujawnić. Wyobraź sobie, że po raz kolejny stoisz w kręgu braci, a twoje serce wciąż dudni po niedawnych upokorzeniach. Myślisz, że najgorsze już za tobą. Lecz teraz przychodzi kolej na to, co nazywają próbą wspólnoty. Wszyscy starsi patrzą, a mistrz zakonu otwiera księgę reguł i odczytuje słowa, które brzmią jak kazanie, lecz kryją w sobie coś zupełnie innego. Bracia nie mają własnej woli, ich ciało i dusza należą do wspólnoty. To zdanie powtarza się niczym echo w twojej głowie. Brzmi jak doktryna duchowa, ale każdy, kto przeszedł inicjację, wie, że za tymi słowami kryje się konkretna praktyka. Twoja indywidualność ma zostać starta, a najskuteczniejszym narzędziem do tego jest poniżenie. To właśnie w tej chwili zaczynasz rozumieć, jak system działał od wewnątrz. Oficjalne statuty templariuszy i joannitów mówiły o wyrzeczeniu się dóbr doczesnych, Ale w rzeczywistości oznaczało to również wyrzeczenie się własnej intymności. Gdy kronikarze wspominają o pełnym oddaniu braciom, kryją się za tym rytuały, które pozbawiały młodych kandydatów granic prywatności. Wyobraź sobie, że musisz poddać się kolejnym próbom, w których twoja nagość nie jest już symbolem, ale narzędziem dyscypliny. Starsi każą ci powtarzać przysięgi, a jeśli się zawahasz, śmieją się i wystawiają cię na szyderstwo. Każdy gest, każda reakcja zostaje zapamiętana. To nie tylko inicjacja, to test, czy potrafisz całkowicie zrezygnować z siebie. Ale tu kryje się jeszcze coś bardziej złowrogiego, bo cały ten system był zinstytucjonalizowany. Rytuały, które dziś nazwalibyśmy nadużyciami, w średniowieczu były przedstawiane jako próby ducha. Kościół i zakon wplatały je w język świętości, nadając im pozory sakrum. Dzięki temu nikt z uczestników nie mógł nazwać ich bluźnierstwem, bo były oficjalnie częścią drogi do rycerskiego pasa. Źródła z XIV wieku wspominają o regułach Joannitów, w których zapisano, że brat nie posiada nic, nawet własnego ciała. W praktyce oznaczało to, że przełożeni mieli pełne prawo narzucać ci próby, których nikt poza nimi nie kontrolował. Każdy, kto odmawiał, był traktowany jak zdrajca. I właśnie w tym tkwiła największa siła systemu. Upokorzenie nie było jednostkowym wybrykiem, lecz mechanizmem prawnie i religijnie usankcjonowanym. W ten sposób wspólnota tworzyła zamknięty krąg. Każdy, kto raz został złamany, musiał później łamać innych, by nie czuć się sam ofiarą. Pomyśl teraz. Inicjacja, którą miałeś przejść tylko raz, w istocie powtarzała się w każdym nowym pokoleniu. To, co spotkało ciebie, musiałeś powtarzać wobec innych. Tak rodził się łańcuch lojalności spleciony ze wstydu i cierpienia. Ale to dopiero preludium, bo jeśli instytucja potrafiła wpleść takie praktyki w język świętości, to znaczy, że kolejne etapy inicjacji mogły być jeszcze bardziej mroczne. A to, co czekało kandydatów w następnych próbach, wykraczało poza granice wyobraźni. Wyobraź sobie, że stoisz związany szorstkimi powrozami, nagi i drżący w ciemnej sali zakonnej. Kamienne ściany odbijają każdy dźwięk. Szelest kroków, skrzypienie drzwi, stłumione szepty braci. Twoje ciało jest wystawione na ich spojrzenia, a ty wiesz, że nie masz żadnej ucieczki. To właśnie ten moment nazywają próbą pokory, lecz dla ciebie to czyste upokorzenie. Starsi rycerze stoją wokół, tworząc krąg. Jeden z nich trzyma w ręku pochodnię, której płomień rozświetla twoją nagą skórę. Inny wyciąga miecz i kładzie jego zimne ostrze na twoim ramieniu, przypominając, że twoje życie wisi na włosku. Zmuszają cię, byś trzymał głowę nisko, by nie patrzeć nikomu w oczy. Każdy twój oddech staje się krótkim, gwałtownym szarpnięciem, bo strach ściska ci pierś coraz mocniej.
To nie była pojedyncza fantazja chorego umysłu. Zeznania z procesów templariuszy w Paryżu i Poitiers na początku XIV wieku mówią wprost o takich praktykach. Świadkowie opowiadali, że młodzi adepci byli zmuszani do aktów upokarzających, a odmowa kończyła się biciem albo odrzuceniem ze wspólnoty. Procesy z lat 1307, 1312 ujawniają, że takie rytuały były powtarzalne, niemal rytualnie spisane. Wyobraź sobie, że musisz leżeć bez ruchu, podczas gdy bracia deptają wokół ciebie, wyśmiewając każdy grymas i każde drgnięcie ciała. Ich szyderczy śmiech miesza się z recytacją modlitw. To diabelska mieszanina, słowa o świętości i braterstwie wypowiadane nad ciałem młodzieńca, którego dusza właśnie kruszy się pod ciężarem wstydu. Ale to jeszcze nie koniec. Najbardziej przerażające było to, że takie próby nie były incydentem, lecz obowiązkiem. Każdy, kto chciał nosić pas rycerski, musiał przez to przejść. A jeśli się złamał, był publicznie ośmieszany i wyrzucany. W ten sposób wspólnota eliminowała słabych i jednocześnie upewniała się, że ci, którzy zostali, nigdy nie zdradzą tajemnicy. Pomyśl o tym mechanizmie. Najpierw złamać, potem obdarzyć łaską przyjęcia, a na koniec zobowiązać do powtarzania tych samych czynności wobec kolejnych nowicjuszy. To nie była próba siły, to był system. System, który w imię rycerskiego braterstwa czynił z ciebie zakładnika własnego wstydu. Twoje ciało jest spętane, lecz prawdziwe więzy kryją się w twoim umyśle. Wiesz, że to, co przeżywasz teraz, będziesz musiał kiedyś powtórzyć wobec innych. I właśnie wtedy dociera do ciebie, że rycerskie bractwo nie buduje się na honorze, lecz na wspólnym sekrecie hańby. Ale tu dopiero zaczyna się najgorsze. Bo jeśli wspólnota potrafiła bez wahania używać takich metod, to w kolejnych próbach posuwała się jeszcze dalej, w obszary, które przekraczały granice zarówno prawa, jak i wiary. Wyobraź sobie, że po tygodniach oczekiwania zostajesz ponownie wezwany do sali prób. Tym razem nie ma już powrozów ani mieczy na twoich ramionach. Panuje cisza, a bracia siedzą w półmroku, obserwując cię spod kapturów. To, co nastąpi, nie będzie próbą siły czy wytrzymałości. To będzie test twojego milczenia i lojalności. Taki, który pozostanie z tobą na całe życie. Starszy rycerz podchodzi powoli i kładzie dłoń na twojej głowie. Jego głos, niski i pewny, rozbrzmiewa w kamiennej sali.
To, co tu zobaczysz i czego doświadczysz, pozostanie tajemnicą. Jeśli zdradzisz, spotka cię kara gorsza niż śmierć. Potem unoszą twoją dłoń i każą ci przysiąc, że nigdy nie wypowiesz słowa o tym, co przeszedłeś. Przysięga brzmi jak obietnica, ale tak naprawdę jest kajdanem, który oplata twoje życie. Aby upewnić się, że ta przysięga nie jest pustym gestem, bracia stosują coś, co nazwalibyśmy dziś psychologicznym terrorem. Kandydatowi pokazuje się narzędzia tortur, żelazne szpony, łańcuchy, rozżarzone pręty. Nikt nie dotyka twojego ciała, lecz sam widok tych przedmiotów i świadomość, że mogą zostać użyte, sprawia, że zimny pot spływa ci po karku. To nie jest próba siły, to próba strachu. W źródłach z procesów templariuszy pojawiają się wzmianki, że adepci byli ostrzegani przed karą ogniem lub utraceniem członków, jeśli kiedykolwiek zdradziliby sekrety bractwa. To nie były czcze słowa. Wystarczy spojrzeć na los tych, którzy podczas przesłuchań próbowali mówić za dużo. W najlepszym wypadku znikali, w najgorszym kończyli na stosie jako rzekomi heretycy. Wyobraź sobie, że stoisz przed braćmi, którzy każą ci powtarzać słowa przysięgi raz za razem, aż twój głos drży, a gardło wysycha. Czujesz, że z każdą powtórzoną formułą oddajesz część samego siebie. Nie ma już odwrotu. Od tej chwili twoje życie należy nie do Boga, nie do rodziny, lecz do wspólnoty, która oplata cię jak sieć. Ale to jeszcze nie wszystko, bo groźby to jedno, a szantaż to drugie. Wielu kandydatów wiedziało, że starsi bracia mają nad nimi przewagę. Widzieli ich w chwilach największego upokorzenia. To właśnie te obrazy, te wspomnienia stawały się bronią, którą zakon mógł posługiwać się przez całe lata. Im bardziej się wstydziłeś, tym mocniej byłeś związany z bractwem. Pomyśl o tym, twoje milczenie nie było aktem odwagi, ale owocem lęku i hańby. Każdy, kto raz został złamany, wiedział, że zdrada oznacza ujawnienie jego najgłębszych sekretów, a to była kara gorsza niż śmierć, kara społecznego unicestwienia. I właśnie w tym tkwiła prawdziwa siła zakonu. Nie musieli cię stale więzić ani bić. Wystarczyło, że raz sprawili, iż związałeś swój honor z własnym upokorzeniem. Od tej chwili sam pilnowałeś, by prawda nigdy nie wyszła na jaw. Ale najgorsze dopiero miało nadejść, bo jeśli sekrety i szantaż były fundamentem lojalności, to kolejne próby pokazywały, że zakon nie bał się posuwać jeszcze dalej, w obszary, gdzie cierpienie stawało się już nie tylko duchowe czy psychiczne, lecz także brutalnie fizyczne. Wyobraź sobie, że po miesiącach prób, upokorzeń i ślubów milczenia zaczynasz wierzyć, że wszystko to było tylko chwilowym koszmarem.
Że teraz, gdy zostałeś przyjęty, czeka cię już tylko rycerski zaszczyt, walka o wiarę i braterstwo na polu bitwy. Ale wtedy odkrywasz prawdę, która jest jeszcze gorsza niż same rytuały. To, co przeszedłeś, nie było odchyleniem, lecz normą. W średniowiecznym społeczeństwie takie praktyki nie budziły oburzenia, lecz były traktowane jako naturalna część życia zakonnego i rycerskiego. To, co dziś nazwalibyśmy haniebnym złamaniem godności, wówczas uchodziło za konieczny próg, przez który każdy musiał przejść. I właśnie w tej akceptacji kryła się największa groza. Kroniki francuskie z XIV wieku wspominają o świętym pocałunku jako formie inicjacji w bractwach rycerskich. Choć dziś brzmi to jak groteskowa metafora, ówcześni rozumieli to dosłownie. Publiczne upokorzenie, wymuszone gesty, a nawet całowanie miejsc, które miały symbolizować wyrzeczenie się dumy. Wszystko to traktowano jako rytuał obowiązkowy, a nie nadużycie. Wyobraź sobie, że wychodzisz na dziedziniec i widzisz, jak kolejny nowicjusz przechodzi dokładnie to samo, co ty. Starsi bracia przyglądają się temu bez cienia emocji. To dla nich chleb powszedni, coś, co sami przeżyli i co uważają za naturalne. W tej chwili dociera do ciebie, że twój ból nie był wyjątkowy. Był elementem mechanizmu, który trwał od pokoleń. Ale to jeszcze bardziej złowrogie, niż się wydaje. Bo skoro takie rytuały uznawano za normalne, to znaczy, że każdy, kto doświadczył upokorzenia, był później zobowiązany powtórzyć je wobec innych. Twój wstyd stawał się w ten sposób narzędziem rekrutacji, a łańcuch przemocy nigdy się nie kończył. Widzisz, jak wokół ciebie toczy się życie zakonne. Modlitwy, posiłki, wspólne ćwiczenia. Wszystko wygląda pozornie zwyczajnie, a jednak pod powierzchnią kryje się milcząca zgoda na to, co dzieje się za zamkniętymi drzwiami. Nikt o tym nie mówi, nikt nie protestuje, bo każdy jest częścią tego samego systemu. Pomyśl, jak potężne musiało być społeczne przyzwolenie, skoro nawet Kościół przymykał oko na takie praktyki. Dokumenty procesowe templariuszy pokazują, że dopiero w obliczu politycznych rozgrywek i walki o majątek zakonu ujawniono te tajemnice. Gdyby nie to, prawdopodobnie nigdy nie wyszłyby na światło dzienne. I tu właśnie tkwi największy koszmar. Nie tylko to, że młodzi adepci byli poniżani, ale że całe społeczeństwo udawało, iż to normalne. Że upokorzenie wpisano w strukturę braterstwa i uczyniono z niego fundament lojalności. Ale jeśli tak wyglądała normalność, to jak musiały wyglądać rytuały najbardziej skrajne?
Te, o których nie zapisano ani słowa, a które przetrwały jedynie w szeptach i pogłoskach? Odpowiedź kryje się w ostatnim, najbardziej mrocznym etapie inicjacji. Takim, który miał związać cię z zakonem na zawsze i zniszczyć w tobie resztki wolności. Wyobraź sobie, że wreszcie nadszedł finał twojej inicjacji. Po dniach czuwania, upokorzeń i przysiąg wprowadzają cię do najciemniejszej sali, gdzie migotliwe płomienie pochodni odsłaniają twarze braci. Ich oczy są zimne, pozbawione emocji. W centrum stoi ołtarz, a na nim pas rycerski, symbol godności, o którym marzyłeś od dziecka. Ale zanim zostanie ci wręczony, musisz przejść przez ostatni, najbardziej przerażający rytuał. Każą ci podejść i uklęknąć. Wokół rozlega się monotonne śpiewanie łacińskich formuł, które mają przypominać modlitwę, ale ich sens dawno zatracił świętość. To, co dzieje się dalej, jest parodią sakramentu. Na twoim ciele odgrywa się groteskowy ślub z zakonem. Masz poślubić wspólnotę nie sercem ani mieczem, ale własnym wstydem. Starsi rycerze wymuszają na tobie gesty, które przekraczają wszelkie granice. Symboliczne akty zostają sprowadzone do obscenicznej parodii sakralności. Ten moment ma raz na zawsze zerwać twoją więź z dawnym życiem. Wyobraź sobie, że w ciszy kaplicy twoje ciało staje się narzędziem. Nie w walce, lecz w rytuale, który upokarza, a równocześnie pieczętuje twoją przynależność. To jest punkt kulminacyjny. Masz zaledwie 17 lat, a twoja największa chwila chwały zamienia się w koszmar, którego nigdy nie wymażesz z pamięci. Otrzymujesz pas rycerski, lecz wiesz, że nie został zdobyty honorem, lecz hańbą. Twoje dłonie drżą, gdy go dotykasz. Symbol zwycięstwa nagle staje się ciężarem, przypomnieniem, że twoja lojalność została zbudowana na milczeniu i wstydzie. I właśnie tu kryje się największa tragedia. Średniowieczne bractwa, które w legendach jawią się jako strażnicy honoru, w rzeczywistości używały upokorzenia jako fundamentu. Twój ból i wstyd były częścią systemu, który przetrwał całe pokolenia. To nie był wyjątek, to była norma. Kiedy patrzysz wstecz na całą drogę, rozumiesz, że rycerski honor był maską. Pod spodem krył się mechanizm kontroli. Złamać ciało, złamać ducha, a potem sprawić, byś sam stał się więzieniem dla siebie. Powiedziałeś, że jeśli kiedykolwiek zdradzisz tajemnicę, ujawnisz własną hańbę.
Dziś, gdy odkrywamy te mroczne rytuały w kronikach i aktach procesów, widzimy wyraźnie, jak dalece społeczeństwo średniowieczne normalizowało przemoc i poniżenie. To, co miało hartować, w rzeczywistości zniewalało. To, co miało budować wspólnotę, tworzyło łańcuch wstydu. Ale historia nie kończy się w średniowieczu. Echo tych praktyk wciąż brzmi w strukturach, które używają wstydu i strachu do budowania lojalności. Mechanizm, który wtedy związano z mieczem i pasem, dziś ukrywa się w innych instytucjach, wciąż bazując na tym samym: złamać, upokorzyć, zmusić do milczenia. A teraz spójrz na swoją podróż. Zaczynałeś, wierząc w legendę o rycerskim honorze, a kończysz z wiedzą, że fundamentem tej chwały były mroczne rytuały hańby. Jeśli ta prawda cię poruszyła, to znaczy, że dostrzegasz, jak wiele z historii zostało zatajone. I właśnie dlatego warto iść dalej, by odkrywać sekrety, których nie znajdziesz w podręcznikach. Sekrety, które wciąż kształtują nasze pojmowanie władzy i lojalności.